Siemaneczko, siemaneczko, witam serdecznie. Jak naprawić The Sims 2 Direct 9C. I tu jest zawsze przesrany problem. Ja wam pokażę. To jest taki problem, że nie będzie działać na G. Mi to nie działa. Wszystkie sposoby próbowałem. Podmianka pliki, wszystkiego. Programem od grafiki, od The Sims 2. Po prostu nic nie działa. Jedno prosta pomoc. Będzie jeden program i jedna komenda. Już pokazuję wam, o co chodzi mi. Bierzecie właściwości, zaawansowane, minusik, W, cyk, cyk, zapisz, zapisane. I czy zadziała? Powinno zadziałać. I to musi zadziałać. I udowodnię, że mam 1660 Ti. Nieważne, na nowszych, starszych, no na nowszych już wyż. Nie będzie działać. Będzie co chwila wypierdzielać. Może każdy może mieć inny błąd. I wam pokażę, o co chodzi. Wejdę w gry pliki lokalne, właściwości, data, race, config. Ten program, tutaj będziecie chcieli podmiankę zrobić tych programu i tego programu nie pomoże wam. Otworzę wam specjalnie, zjadę na dół, wpiszecie kartę, nie wiem, GTX 1660 Ti. Też nic nie pomoże. I te podmianka na przykład plików dajmy, też nic nie da. Program, ten, no, ten program odpalę, też mi nie pomógł. Ustawiłem na 2 giga automat, nie wiem, tam, no daj, tam ile macie RAMu, to wiecie, o co chodzi w karcie graficznej. No mało ważne, ale to działa. I jak weźmiecie Weźmiecie automat, TP i TT save, Nikutana. Może na starszych to pomoże. Na starszych kartach graficznych pomoże, bo mi pomagało na starym laptopie, ale na tym laptopie nowym już Nikutana. Dobra, dojdźmy do rzeczy. Pokażę wam, że działa ta komenda myślnik W, właściwości, myślnik W, Sims 2, odpal, trójeczka, ulał, działa, ula. Zaraz wam jeszcze pokażę, jak jeszcze rozwiązać problem z trybem okienkowym. Oto jest problem ten. No kurde, jak zawsze. Zwiechę dostaję. A zaraz się odbudzi. Jezu. No. Działa. I jak to rozwiązać problem? Cacy pięknie jest. I się wczyta. Tylko jest mały problem. Nie będziecie mogli ustawić swoją rozdzielczość itp. itd. I grafikę będziecie mieli troszeczkę tam zrytą, ale wiadomo, to jeszcze to ujdzie. I pokażę, widzicie ten program? BG. Bierze ta do cholery Sims 2, przerzuca na tu, na prawą stronę i macie wielki ekran. Tylko musi być odpalony, bo inaczej jak będzie zamknięty, będzie wyłączony i jak wy odpalicie Simsy bez tego programu, to będziecie mieli w trybie okienkowym. I normalnie działa, legitnie. Może ktoś z was może się udać tym programem od grafiki Simsów 2, tym co pokazywałem, ale mi nic nie pomaga. No i ta grafika wygląda. I wszystko działa. Wejdę specjalnie w rodzinkę jakąś. I to wiadomo, powinno działać. Ustawienia zaraz pokażę.
Szybciutko dwójeczką się wczytuje. Działa, działa. Oddaluje się, działa. Ustawienia, ustawienia. Macie 640 na 480. Ja mam tu wszystko ustawione jak ulał. Ale tu nie zadziała. Nie. Można grać. Na legitnie. Nawet polecę z szybkim startem. A co jest? 1, 2, 3 nie działa mi? O Boże, samouczek. No, widać, że działa. Nie ma tych okienek czarnych pod podłogą. Lekko dostanie ścinka, ale to tym się nie przejmować. Działa, działa. Tylko nie wiem, czy mi nie chce działać, ale dobra, mało ważne. Jak coś się rozwiąże się jakoś. Jak to wyłączyć to gówno? Ja mam wszystko w ultra, widać. No dobra, to ja sobie później to ogarnę. Jak się wam to podobało. Komentować, dawać lajki, subskrypcje, jak się podobało. Na razie!